Otrzymałem przedwczesny dostęp do nowego Stumble Passa. Na sam start dostaniemy mega fajnego nowego skina. O, jadę w drugą stronę. Co? Da się jednak w drugą stronę? W całym tym karnecie, zarówno darmowym, jak i premium, będą darmowe kroki, nowe tańce i emotki, które naprawdę tym razem są ciekawe, jak chociażby kroki bye bye. Co ciekawe, poza żetonami i klejnotami na sam koniec otrzymamy specjalnego skina. Mówimy tutaj o skinie Apokalipsa. Od tej aktualizacji skiny będą bardziej rozbudowane i będą ciekawsze. Jak chociażby pamiętacie tego latającego typa z wąsami? Ale najdziwniejsze jest to, że emotką specjalną ma być znowu przytulenie. Konkurs na specjalny skin Golden Banana. Wylosuję 3 osoby, ale warunki to sub, łapka i dzwonek oraz obejrzenie filmu do końca. Czy faktycznie tego skina, który jest przezroczysty, nie widać na mapie Block Dash czy Rush Hour? Wybrałem do tego wszystkiego nowe płatne kroki, żeby totalnie nie było go widać. To może być naprawdę ciężka giereczka, dlatego że słuchajcie, tutaj gramy z topowymi graczami z Polandii i popatrzcie na to, tego skina nie widać na tym biomie. Nie no, to jest przesada, naprawdę, co tu się dzieje? Dostaję jakiś biom, który totalnie nie powinien działać na tego skina. Ja myślałem, że na mapie Rush Hour i jeszcze dodatkowo Block Dashu go nie widać, a tu się okazuje, że nawet na tej mapie tego skina nie widać. Yo! Dobra, lecę sobie tutaj oczywiście na to Icy Heights, bo te ziomeczki tutaj nie chcą przejść. No to ja sobie przejdę i uwaga, pururururu, już jestem pierwszy! I teraz let's go, Winio. O, 20! O kurde, prawie tutaj zahaczyłem jeszcze. Pom! Ej, moja noga tutaj nie zadziałała, ale źle, ale źle. Dobra, trzeba jednak tutaj uważać, bo zaraz jak te... Oho, już tutaj widzę Kamiksa. Nie no, idę go tutaj wyjaśnić, nie? Bo on mi zabiera pieniążki! No to nie będziesz mi już dzisiaj zabierał pieniążków, mordo, bo jesteś wyjaśniany. Kumasz to? Kumasz to, dawaj. Pom! No prawie mu znowu zabrałem pieniążek, albo on mi, ale ty złoty... Co? Złoty pieniążek sam we mnie wszedł! Sam się, nawet nie wiedziałem, że on obok mnie jest. Nie no, to jest naprawdę, słuchajcie, wina tego skina. Serio, ja nie żartuję, patrzcie, nawet na tym biomie, przez to, że tu wszystko jest fioletowe, ledwo ten skin widać. Naprawdę ledwo go widać. Pieniążek złoty sam się do niego klei, no to nie są żarty, no. <laughs> Dobra, 45 w takim razie kasy i pom! Wywalam was jak kręgle, ziomale. Ale ja sobie teraz pójdę na Lost Temple, na nasz ulubiony, słuchajcie, biomik, dokładnie. O, ile tu jest kasiory, kasiora musi być tutaj robiona, widzowie, patrzcie ile. Złoty pieniążek! Oj! Robię go, robię go, robię go. No tak! Dwa złote pieniążki naraz wziąłem, co? O kurde, jaki fart! Co tu się dzieje? Patrzcie, ja mam 70 w tym momencie, 71, 70, a myślałem, że będzie 2, ale dobra, w tym momencie jest 2, dobra, tutaj są kolejne, więc lecę sobie po tego. Ej, naprawdę, no, na rekord to my nie pójdziemy, ale jest blisko na pewno rekord. Dawaj trzeci! Trzeci raz złoty pieniążek, robię rekord, słuchajcie. Robię teraz rekord, patrzcie, 91, 92, 93, dobra, 9, 4, Dawaj! 9-5! Ej, to jest mój rekord, widzowie! 95 pieniążków! Na pewno nie spodziewacie się, jaką wybrałem drugą gierkę. Słuchajcie, jest to super slajd, dlatego że mamy gazowego, dymnego skina, który nie waży absolutnie nic. I jestem mega ciekaw, jak on będzie się zachowywać właśnie w starciu z wodą, bo to może być mega, mega ciekawa rzecz. On w ogóle jest tak ciemnym skinem, że akurat na tej mapie będzie go niesamowicie dobrze widać. Yo! Od razu się ślizga, nie ma w ogóle spowolnienia, prawdopodobnie właśnie przez to, że on jest jakimś gazem, ale widzicie, jak on dymi? Ej, ja nie mogę się w ogóle skupić na tym, co tu się, słuchajcie, dzieje przez to, jak on dymi. No nie, no nie udało mi się. Ja jeszcze do wiru zaraz wpadnę. Ej, ratuj się! Ale jazda, widzowie, pierwszy raz miałem chyba aż taką sytuację. Nawet jak grałem pewnie pierwszy raz w Super Slide'a, to nie miałem takiej akcji. Czy to przez to, że po prostu on jest tak lekki, że ten wir prawie go wciągnął? Moim zdaniem może tak być, słuchajcie. Może serio ten wir praktycznie go wciągnął. Yo! Dobra, ale teraz uwaga, patrzcie, co robimy i teraz uwaga, leci bananiarz Jan. Ty co jest? Bananiarza się tu nie da zrobić. On się odbija, nie da się w ogóle bananować. No to ja w takim razie uwaga i lecę na metę, siemano. Oczywiście wszystko jest nie bez powodu, no popatrzcie, tego skina nie widać. Ej, nie żartuję, autentycznie tego skina praktycznie tutaj nie widać. Yo! Jeżeli ktoś ma wyłączone niki, to współczuję, bo piącha może przyjść z każdej ze stron. Ej, serio, jak ja sobie tutaj biegam, po prostu tego skina nie widać. No, nie mogę, słuchajcie, absolutnie nie mogę. Patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Yo, pom! I widzicie, nagle piącha wylatuje, bo ej, ja nie chcę nic powiedzieć, ale czy przypadkiem kolor tekstury podłogi nie jest tym samym kolorem, co właśnie ten skin? Jakby ja widzę różnicę w odcieniu, ale to jest chyba dokładnie ten sam kolor i gdyby nie te jeszcze świecące obramówki w podłodze, to naprawdę nie byłoby go widać. Co jest grane? Ej, wystarczy wyłączyć nick i nagle się okaże, że mam najlepszego skina w całej grze. <laughs> A nawet jeżeli nie wyłączysz niku, to i tak jest lipa. To jest i tak lipa, słuchajcie, z widocznością go, więc no, trochę, trochę współczuję, mordo, no bo widzicie, ja do niego podchodzę, uderzam go piąchą i on nawet nie wie, co się dzieje. Autentycznie on nie wie, co się dzieje. Dobra, wlatuje teraz bananiarz Jan. Pum! I teraz wlatuje bananiarz Jan. O kurde, mordo. I yo, yo. Aj, myślałem, że się uda, ale słuchajcie, niestety nie tym razem. Uwaga, teraz leci. Ej, musimy z bananem sprawdzić tego skina, uwaga i no! Czy ty naprawdę ukradłeś mojego banana? Ale to jest ziomal jednak, to jest naprawdę, rzucam se banana dla siebie, żeby nie było. Dla mnie, a i tak go ukradł, wow! Nie widać w ogóle, słuchajcie, jak on leci, nie? Nawet nie widać, słuchajcie, jak on leci. Co to jest za skin, naprawdę? Ej, to nie powinno być w ogóle, słuchajcie, w tej grze, autentycznie, nie żartuję. Nie powinno być to dodane, bo to jest zbyt duże cheatowanie. Znaczy, legalne cheatowanie, ale dalej, czy to nie wydaje wam się być zbyt dużym ułatwieniem? No poważnie, wyobrażam sobie grać na turnieju i coś takiego spotkać. No to by była absolutna Masakra, ja rozbijam sobie główeczką, mordeczko. Dobra, masz teraz banan. Ej, powiem szczerze, jestem mega podjarany na samą myśl, jak to będzie wyglądało na mapie Rush Hour, dlatego, że tam są te mega ciemne furgonetki, które tak dosłownie są w kolorze tego skina, więc na moje to będzie absolutnie niewykrywalne, kiedy ja będę tam stał. Ale najpierw musimy, słuchajcie, dokończyć mapkę Block Dash. Musimy tutaj wygrać i zrobić stoper. Już w ogóle widzę jedną mega mocną rzecz, a mianowicie, jeżeli próbuję się tutaj odbić od kolców, to przez to, że ten skin się właśnie zlewa mi z podłogą, to strasznie, ale to strasznie ciężko mi wyczuć, czy już naciskać spację, żeby się faktycznie od tych właśnie kolców odbić, czy jeszcze nie. Naprawdę, serio, jakby nie żartuję, czuję właśnie taką dziwną różnicę. Dobra, mordo, weź to rozbij. Teraz tak, teraz tutaj siemano. Musimy tutaj jakoś sobie, mordo, poradzić, bo zostaliśmy tylko w dwie osoby, ale robimy stoper nowym skinem. Smoki, smoki, smoki. Dobra, rozbijasz teraz, stary? Okej, właśnie nie wiedziałem, czy on rozbija, czy ja mam rozbić. O kurde, dobra, słuchajcie, pierwszy save to nowym skinem, uwaga, siup. I let's go! To musiało się, słuchajcie, udać. To jest za dobry skin, aby się nie udało, let's go! Masz tutaj banana, zjedz sobie! To jest banan dla zwycięzców, takich jak właśnie teraz Abera z nowym skinem. Dobra, o kurde, chciałem mu naprawdę dobrze rozbić, ale coś tak jakby, nazwijmy to, nie wyszło, tak bardzo delikatnie rzecz ujmując. Teraz tak, lecę sobie tutaj, teraz siup, siup i banan do Ohio sobie spada. Dobra, mordo, przeżyjesz to ty, bo on musi sejwować. Ale dobra, zasejwował, ja nawet nie wiedziałem, że on musi sejwować w tym momencie, ale uwaga, siup, siup, jest gituwa. O kurde, ale dużo tych klocków. Dobra, mordo, to leć pierwszy, skoro jesteś taki w miarę tutaj super fresh. Pum. I uwaga, teraz dawaj, jo! Aj! Udało mu się tutaj delikatnie uciec. Oj, mordeczko. O, ale idealnie wleciałem, totalnie. Nawet nie musiałem się ratować z tej sytuacji. Dobra, musisz to rozbić, stary, musisz to rozbić. Jakby, okej, dzięki, dzięki, dzięki. Bo ja wiedziałem, że on to dobrze rozbije i mega się bałem, że ja to rozbiję i on to też rozbije i wtedy zostaniemy bez klocków, trzeba będzie sejwować przy ścianie grubości dwóch klocków, więc dobrze, że jednak się tutaj, stary, dogadaliśmy, no nie? Puu! Ej, ale mega daleko wleciał w ogóle, ale chłop z niego, pum pum! Aj, karamba, bamba, baba, baba. Dobra, no to stary, masz banana, zjedz sobie. Co ty będziesz mi tutaj płakać? Bez płakania, co ty? Ziomal, nie płaczemy, robimy rekord teraz, stoperinio robimy, zero płacz. Aj, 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 mordo. O kurde, ale źle rozbił, strasznie źle rozbił, dobra, siup. Okej, ale na całe szczęście, słuchajcie, jest ratowane, jest ratowane. Dobra, i teraz znowu musimy się tylko dobrze odbić i pum, na samym skraju. Czy ja w ogóle to przetrwam? O kurcze, ej, dobra, tutaj milisekunda później i bym już tego, słuchajcie, pewnie nie przetrwał. Oj, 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 znowu ta sama sytuacja, milisekunda później, jakiegoś opóźnienia i znowu bym tego nie przeszedł. No nie, nie wierzę, słuchajcie, autentycznie nie wierzę. Dobra, pum! Aj, myślałem, że poleci jednak do mnie, ale gość stwierdził, że nie leci do mnie. Dobra, teraz pum, okej, i teraz uwaga tutaj. Nie! Trzeba znowu sejwować, dobra, siup.
Siup! Nie! Wezmę specjalnie udział w poszukiwaniu skarbów solo. Tu będzie naprawdę ciężkie wyzwanie, dlatego że teraz nie gramy z żadnymi botami, tylko normalnie z ludźmi, którzy także chcą nas pokonać. Mogą to być także widzowie, którzy chcą się sfokusować, a może być tak, że to my się na kogoś sfokusujemy. Let's go! Jestem na czwartym miejscu i wiecie co? Pójdę sobie specjalnie na Lost. Ej! Mordo, dawaj! Czemu to? Nie chciała mnie wybić ta platforma! Jeszcze Kacper mnie uderzył. Oj, to będzie naprawdę ciężki pojedynek, coś mi się tutaj wydaje, ale my oczywiście lecimy, zbieramy te pieniążki. Już jestem znowu na czwartym miejscu, więc trochę nadrabiamy. Dawaj ten pieniążek, dawaj ten od razu. Nie! Kacper, bum! Masz tutaj, o kurde, ale to będzie bitka. Naprawdę, granie z graczami na tej mapce jest szalenie trudne, serio, bo boty, okej, może i ogarniają. Boty ogarniają na każdej mapie, ale tutaj to wyjątkowo gracze mają wpływ na to, czy mi będzie łatwo, czy będzie mi ciężko. Patrzcie, już jestem pierwszy, bo dobra passa nas tu spotkała, no nie? Mam już 33 pieniążki, ale ojo! Ja, słuchajcie, mimo wszystko wracam się teraz na bombardment, dlatego że na bombardmencie mój skin będzie dużo mniej widoczny. Na pewno wiecie, o czym mówię. Ja w tym momencie mam fioletowy skin, więc oczywiście tych ludzi mogę tutaj, słuchajcie, uderzać i oni mogą mnie nie widzieć przy tej ścianie. Bum! Wow! Wywaliłem typa, potem jeszcze bomba go potraktowała. O kurde, ale to było giga smutne. Dobra, tutaj z nóżki wjeżdżam. I teraz dawaj mi kolejne pieniążki. Ej, ale w ogóle na tym bombardmencie ewidentnie mniej kasy się zbiera. Moim zdaniem to jest średnia opcja. Na tym Lost Temple widzieliście, zrobiłem ze 30 kasy w 10 sekund dosłownie. Dobra, masz tutaj nóżką i słuchajcie, lecę teraz szybciutko na Icy Heights. Dokładnie tak, chociaż widzę, że tam, słuchajcie, dużo już jest zabranych, ewidentnie. Kacper strasznie się tutaj na mnie fokusuje, ja to widzę, ale słuchajcie, ja sobie tutaj podejdę i zaraz go tam ciachnę, jak on tutaj podskoczy. Dawaj, Kacper, no chodź tutaj. A, Kacper jednak nie chce podejść, jednak Kacper się chyba trochę speniał, ale dobra, my jesteśmy znowu, słuchajcie, na pierwszym miejscu i tutaj zgarniamy kolejne pieniążki. Yo, 55 pieniążków, a mówię, gramy solo, więc jest dobrze. Dawaj, Kacper, ej, ja bym bardzo chciał, żeby Kacper przyszedł, bo to jest dobry rywal. O, jest tutaj Kacper ze mną, chodź tutaj, Kacper, idę cię tutaj znóżkować. O nie, on spadł, ale słuchajcie, kończę na pierwszym miejscu, mając 62 pieniążki. Z tą bluzą Abra Team zawsze się wygrywa. www Abraty, musisz ją mieć, jeżeli chcesz wygrywać w Stumble Guys. Ale wiem, że teraz łatwo nie będzie. Teraz przychodzi tylko 8 osób. No, teraz niby byłem pierwszy, więc nie powinienem się bać w teorii właśnie o moją pozycję, ale słuchajcie, mimo wszystko trochę się cykam, więc leci. Ja naprawdę, ale dobra, chociaż tutaj sobie zgarnę, tutaj sobie to zgarnę, tutaj sobie to zgarnę, dobra. Już jestem, słuchajcie, trzeci, więc może nie jest tak źle, dobra, jednak czwarty. Ale dobra, dawaj, dawaj, zbieraj to, zbieraj to, dobra, już pierwszy jestem, widzicie? To Lost Temple totalnie oddaje, słuchajcie, totalnie oddaje to Lost Temple, dobra, tutaj sobie zgarniam to, tutaj sobie to zgarniam, tutaj sobie ten zgarniam, yo! Ile tu jest w ogóle tych pieniążków do podziału? Ej, ja teraz lecę na rekord chyba, ja teraz, słuchajcie, chyba lecę na rekord, no nie, dobra, gdyby nie te kolce, to bym poleciał na rekord, ale jednak te kolce mi troszeczkę mocno utrudniły, chociaż i tak Byłem przez mega długi czas pierwszy i może zaraz nawet uda mi się odrobić. Dobra, już nawet odrobiłem. Dobra, tutaj wiem, że zaraz kolce wylecą, ale spoko, zbieram póki jeszcze mogę, póki jeszcze mogę. Dobra, tutaj ziomal, ej, ktoś, no nie wiem, czy ten Kacper, czy ktoś inny, ale słuchajcie, ktoś ewidentnie próbuje mi zabrać moją pierwszą pozycję i mi się to w ogóle nie podoba. Dobra, mam 36, więc jest nieźle, słuchajcie, jest nieźle. Wbijam się tutaj, teraz tak, dawaj mi ten, dawaj mi tutaj te od razu. Dobra, tutaj dawajcie 40 po minucie, no jest grubo. Złoty pieniążek, dawaj go, dawaj go, mordo, lecę po niego, będzie złoty, będzie złoty, musi być, musi być, musi być, musi być. Yo, złoty pieniążek, let's go! No to teraz to się chyba nie mam co nawet martwić o moją pozycję, wiecie co? W takim razie idę na lawę, dokładnie tak, idę, słuchajcie, teraz na lawę, bo patrzcie ile to... Ej, czy naprawdę ludzie, przez to, że na przykład ja nagrywałem odcinki z bety, inni nagrywali odcinki z bety, nauczyli się, żeby po prostu nie chodzić tutaj na lawę, bo tutaj wszystko było puste, ale popatrzcie, tego... Czekajcie, czy mi się tylko wydaje? Czy tego skina naprawdę nie widać nawet w tym miejscu? Yo! Ej, naprawdę, tego skina nawet tutaj nie widać, ja nie żartowałem. To jest naprawdę zbyt OP skin, a ja zaraz dobiję sobie do 70 pieniążków. Patrzcie, 70 jest w tym momencie tutaj robione. Ja cię kręcę, ale to jest mocna rzecz, nie? Serio, to Lava Rush, no bo to jest chyba Lava Rush takie przerobione. To jest najmocniejszy chyba jednak biom na całym świecie, no popatrzcie, ja będę miał 80 dosłownie za sekundę, no nie! Nie udało mi się mieć 80, ale i tak kończę na pierwszym miejscu. I teraz Lava Land na finał, no nie! Ej, liczyłem na Rush Hour albo na Block Dasha, żeby tutaj, słuchajcie, było grubo z tymi typeczkami, ale może być i Lava Land, tylko trzeba, słuchajcie, uważać na emotki. Ewidentnie trzeba tutaj uważać na emotki, bo ja wiem, że oni będą zrzucać. Oni na pewno będą zrzucać, no jeżeli gość ma skin senseja, no właśnie, to on ma na pewno emotki, więc pum! Dobra, wywalamy go, słuchajcie. Okej, jeszcze przetrwał, słuchajcie, jeszcze przetrwał. Tego senseja chcę wyrzucić, bo reszta chyba nie emotkuje, więc teoretycznie moglibyśmy się nawet z nimi Aha, jest nawet dwóch sensejów, gdyby ktoś z was pytał. No to fajnie, no to fajnie, to ja nawet tego nie zauważyłem na początku, no nie? Ale jednak jest ich dwóch! O kurde, dobra, tutaj trzeba uważać, trzeba, słuchajcie, naprawdę uważać w tym momencie, yo, ale to się niedobrze robi, słuchajcie, tu się bardzo ciężko robi, dobra, pum! Dobra, typ jest wywalony, okej, i odpadł, i bardzo dobrze, słuchajcie, i bardzo dobrze. Został niestety jeszcze jeden sensei, więc słuchajcie, tak trochę gorzej. Dobra, gość ma emotkę przytulenia, więc trzeba jednak, pum, uważać. Dobra, walnęliśmy się obaj nawzajem, więc takie, powiedziałbym, że średnie rozwiązanie, ale czy ja sobie doskoczę tutaj? Powinienem sobie... O kurde, idę sejwować, idę sejwować. Dobra, myślałem już, że doskoczę, ale jakoś dziwnie nie mogłem za bardzo doskoczyć. Dobra, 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 dobra. Ja tutaj jednak trzymam się od niego z dala, żeby serio nie było problemu, no nie? Dobra, dobra, bo ja widzę, co on, słuchajcie, tutaj będzie robił. Dobra, pum! Okej, co?
To nie zadziałało! Ani na jednym, ani na drugim. Nie! Powiedzcie mi szczerze, czy wam się naprawdę wydawało, że nie przetestuję tego skina na mapie, gdzie go na pewno nie będzie widać? Patrzcie, już w tym tłumie go nie widać, a co dopiero jak będziemy bez w ogóle tych kolorowych skinów wokół. Yo! Ej, naprawdę ten skin jest niewidzialny! Co tu się dzieje? Ej, czekajcie, polećmy sobie tutaj i wybijmy się jeszcze dalej, bo to może być mega mocno. Uwaga, pum! Ej, no naprawdę! Czy w ogóle ten skin jest widzialny? No nie, no tak naprawdę gracze to nie mogą go widzieć, nie ma takiej opcji. Oczywiście ja go widzę dlatego, że mój ekran za tym podąża, ale ci gracze nie ma szans. Dobra, kurczę, chciałem tutaj walnąć tego typa, ale udało mu się przetrwać. Jestem dokładnie w kolorze między tym właśnie tłem, a tymi jakby planetoidami, czy czymkolwiek te meteoryty po prostu są. No popatrzcie, jestem idealnie jakby pomiędzy, jeśli chodzi o ten kolor. Yo! Niesamowicie to wygląda, że ta mapka została dla niego stworzona. I przez to, że on jest właśnie takim gazem, to jeszcze mega kumuluje jakby taki efekt wow tego skina. No naprawdę, jest po prostu tutaj efekt wow, że ta mapka została stworzona do tego skina, albo ten skin został stworzony do tej mapeczki. I uwaga, yo i yo! Wjeżdżam se tunelem! Jeszcze dobry tunel wybrałem. Ej, a czekajcie, jakbym zrobił to, to czy ten skin będzie widać, czy go nie będzie widać? Chwila, chwila, chwila. Ej, nie, no patrzcie, to nawet nie wygląda jak skin. Tylko to ja wyglądam teraz jak jakaś właśnie rozmyta planetoida. No naprawdę, nie żartuję, co tu się dzieje? A jak zrobię bananiarza? Nie, to od razu spadam. Ej, ale się trzyma w miarę ten chłop. A przecież tutaj się nie da stać. Dobra, nie wiem, nie wnikam. Robię bananiarza. Mapkę, która może pokazać mega dużo błędów z tym skinem. A mianowicie Hot Wheels Hustle. Nie mam pojęcia, jak ten skin się zachowa, jeżeli wejdzie do tego wozu. Dlatego, że te skiny zawsze wtedy się powiększają i się mega bagują. Na przykład ta, nie wiem, głowa wielkiego skina Bobka nagle ma jakieś dziwne piksele, więc rozumiecie. Ten skin, jeżeli ma błędy, to te błędy wyjdą. Dobra, jakiegoś ziomeczka tutaj podwaliłem, ale takie życie, mordo, na patencie robimy to. Dobra, pum. Aj, ale go tam prawie wywaliłem, widzowie. Dobra, siupi, siupi, dobra, polecę sobie tutaj. I teraz uwaga, siup. Aj, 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 ale wam się udało uchronić. Dobra, który, słuchajcie, bierzemy tunel? Dawajcie może, a może ten, może różowy będzie spoko. Ej, jak to wygląda, ten dym! Jakby mi się w ogóle samochód palił. Nie żartuję, no popatrzcie na to! Znaczy, jakby nie ma tutaj ognia, ale wiecie, jak normalnie grasz w jakąś grę i zepsuje ci się samochód, albo w filmach amerykańskich, to one mega się dymią, no. Albo może to być po prostu diesel, jakiś strasznie stary diesel, yo! <laughs> Ale kopci! Ej, kurde, gość se bokiem jedzie. Ale, tak szczerze mówiąc, nie widzę jakichś większych błędów tego skina. Naprawdę, muszę przyznać, nie widzę tutaj jakoś wybitnie błędów. A ja teraz uwaga, robię tak, robię tak i teraz w drugą stronę. Nie da się, nie da się, ewidentnie nie da się. O!
Jadę w drugą stronę. Co? Da się jednak w drugą stronę? No nie gadaj, patrz, co ja robię, patrz co... Co? I zawrócił mnie! I zawrócił mnie teraz! Nie, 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 pierwszy raz w życiu to zrobiłem! <laughs> To było za dobre! Ej, naprawdę, przysięgam, obiecuję, byłem przekonany, że nie da się tego zrobić na kompie, a tu jednak totalnie, ej, nawet nie wiem, jak to powtórzyć, słuchajcie, ja mniej więcej schemat znam, ale ja nie wiem nawet, co zrobić, ale kumacie, że ja jechałem w drugą stronę na Hot Wheelsach, what? Czy naprawdę jakikolwiek youtuber to zrobił w Polsce? Dobra, widzowie, tak czy inaczej, popatrzcie, my sobie pójdziemy właśnie na taki samochód i zobaczymy, czy tego skina widać. Nie no, no nie żartuję, no nie żartuję, no tego skina praktycznie tutaj nawet nie widać. Ej, gdyby tylko wyłączyć mu jeszcze te kroki, bo te kroki trochę go zdradzają, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że i tak te kroki są mega ciemne, no nie? Ale te kroki trochę ten skin chyba zdradzają, mam takie wrażenie, no nie? Bo one są dużo jaśniejsze od reszty skina. Ej, ale naprawdę przepotężne to jest. Dobra, bom! Karamela! Wow! Karamela, jak się tutaj ziomal uratował. Nieźle, nieźle muszę przyznać. Dobra, lecę sobie tutaj. Ja pamiętam, że kilka razy grałem Rush Hour, słuchajcie, i właśnie jakiś tam cheater miał tego skina i pamiętam, że totalnie nie widziałem tego właśnie cheatera, więc naprawdę to działa. Ewidentnie, słuchajcie, to działa. Dobra, lecimy sobie teraz tutaj i teraz siup, siup, dobra. Teraz, słuchajcie, polecimy sobie siup, siup, dobra. Teraz oczywiście tutaj i teraz na tramwajarza Jana. Teraz uwaga, gdzie ja mam pójść? Ty, mordo, gdzie ja mam teraz pójść? No nie przeskoczę nigdzie, dobra, tutaj mogę sobie przeskoczyć. Teraz mogę sobie tutaj przeskoczyć i ewentualnie albo na ten żółty, albo robimy ten. Nie, zrobimy ten, bo to jest bardziej hardkorowa wersja. Siup i teraz siup i na to i siup i na tu. I tutaj połko się siemano kamik. Co tam u ciebie, mordeczko, słychać? Dobra, ja sobie polecę tutaj i od razu na autobusie Jana. A wiecie co zrobię sobie? Bananiarza. Dobrego bananiarza to nigdy nie szkoda robić, no nie? Dobra, teraz siup, siup i teraz uwaga. Plum! I teraz znowu na samochód, żeby nie było mnie widać. I bananiarz! Ej, w ogóle jak ja leżę na podłodze, to już tak szczerze, to totalnie nie widać tego skina. <laughs> Ej, wyobraźcie sobie, że gdyby nie było tego, że jakby ekran podąża za moim skinem, no bo tak się składa, że to jakby mój skin, no nie? To przecież nie byłoby naprawdę widać, że ja to ja. No totalnie nie byłoby widać. Dobra, lecę sobie tutaj i teraz to już naprawdę giga przyspieszyło, więc trzeba super uważać, słuchajcie. Tak super, super, super uważać. Dobra, polecę sobie teraz tutaj, teraz na to i teraz tu. Oj, przycięło, ale nas, słuchajcie, lagi tutaj nie interere, bo my mamy super tryb. Wow, dobra, robię to, dawajcie na paczkę tym skinem. Let's go, no nie!